I w pewnym momencie to ciało się poddaje śmierci. Przestrzeń, z której to oglądasz, nie zniknęła, ale zniknęło to nasze prywatne zafiksowanie. Więc ta śmierć to też nie jest coś, co się musi w jakiś specjalny sposób wydarzać. Coś, co po prostu jest chwilową myślą, nie musi nawet umierać.
Cześć.
Hej.
Ja przyszedłem tutaj z lękiem przed śmiercią, ale nie przed śmiercią taką, że umrę, ciało umrze, ja odejdę. Bo tu nie czuję lęku. Ja przyszedłem z lękiem przed inną śmiercią. Ja nie, do końca nie umiałem tego nazwać. Ja dzisiaj to dopiero nazwałem. I ten lęk, ja sobie uświadomiłem, że on mi towarzyszy całe życie, znaczy takie, które ja pamiętam. I to jest lęk przed śmiercią tego bohatera, którego nie ma. Lęk niezwykle podsycany przez, no przez wszystko, tak mogę powiedzieć. I robiłem wiele, żeby nie czuć tego lęku. Karierę robiłem. Ja jestem z tych poszukujących latami. Tu byłem, tam byłem, to robiłem. Jak pierwszy raz ciebie usłyszałem, to pomyślałem sobie, co ta dziewczyna może mi powiedzieć. Później jakoś tak wróciłaś i pojawił się spokój. To było fajne, bo ja myślę sobie, że nic nie muszę robić. To jest fajne, nie? To było... Ale w pewnym momencie umysł zaczął szaleć. Nigdy tak nie odczuwałem, żeby tak szalał umysł. To było szaleństwo i, i ja przyjmowałem spokój wewnątrz. Tu szaleje umysł, ja mam spokój, aż doszedłem do tej, tego lęku przed śmiercią tego bohatera, który nie ma.
Mhm.
I ja to dzisiaj przed chwilą jakby zobaczyłem i, i ja przyjmuję tą śmierć, przyjmuję ten lęk. To, to jak zobaczyłem, przed czym jest ten lęk, to, to a, jestem gotów poddać się temu.
Ale mam bardzo dobrą wiadomość. Nawet nie musisz się poddawać.
<laughs>
Nawet nie musisz się go poddawać, się, wiesz, poddawać. Bo wiesz, jakby opowiedziałeś to w taki sposób, jakby jeszcze było coś do zrobienia.
Okej.
Jakby on musiał właśnie jeszcze dostąpić jakiejś śmierci. No my sobie możemy o tym w ten sposób opowiadać, tak? No jakby w ten sposób sobie to referujemy.
Natomiast w tej chwili y, świadkujesz, świadkujesz opowieści. Nie ma nic złego też w tej opowieści. Do kogo się, do, do kogo się ona odnosi w ogóle? Do konceptu wyłącznie. Ta opowieść odnosi się do konceptu. Od konceptu mnie. Koncept mnie. Kogoś, kto właśnie, nie wiem, poszukuje na przykład. Kogoś, kto poszukuje i, i wiedzie tę wędrówkę. Wędrówkę bohatera. Idzie przez życie i szuka. No, żeby film był dobry, ciekawy, <laughs> interesujący, no to jak Indiana Jones podróżuje to tu, to tam i szuka. I jednocześnie szukając referuję sobie, a tutaj znalazłem, tutaj nie, tutaj trochę bardziej, tam mi się bardziej podobało, tutaj nie. Tutaj już prawie jestem w domu, ale jeszcze odkryłem, że nie do końca może, więc jadę jeszcze dalej tam, tam to naprawdę były takie grube rzeczy. Już prawie to mam. A na satsangu patrzysz i mówisz sobie, aha, właśnie kreuje się opowieść, kto tej opowieści słucha i kogo ona dotyczy. Poszukam tego bohatera. Więc zatrzymuję się, żeby go znaleźć na moment. I co znajduję? Znajduję myśli o bohaterze, ale czy znajduję w środku bohatera? Nie, po prostu jest nawyk, nawyk szukania, nawigowania, nawyk myślowy wyłącznie. Więc to jest po prostu doświadczasz nawyku myślowego. Więc nie, to coś, co po prostu jest chwilową myślą, nie musi nawet umierać. Nie musi się nic specjalnego więcej wydarzać. Ten organizm nie musi dostąpywać jakiejś specjalnej śmierci, chociaż w naszym, w naszym subiektywnym doświadczeniu no będziemy mieć różne stany. Ale naprawdę nie chodzi też o ten stan. To też rozpoznanie świadomości w ogóle nie wyłącza naszego zjawiska, naszego ciała i tendencji umysłu, by tworzyć historię. Nie wyłącza tego. Natomiast bez ciebie historii nie ma, bez świadomości historii po prostu nie ma. Więc jest, następują takie chwile zatrzymania do bycia, a niekoniecznie znajdywania.
Do zostania przez moment z niczym określonym. I co, ja muszę coś wiedzieć teraz? Czy ja muszę dobrze przetłumaczyć sobie jaźń? Czy wystarczy to, że jestem? Więc ta, w cudzysłowie, ta pozorna śmierć to jest... My za każdym razem odczuwamy to w medytacji, w, tak jak w tym momencie możecie zobaczyć. No ja mogę podkarmić teraz tę historię i opowiedzieć sobie coś. Mogę, mogę to zrobić. Mogę ją napompować, tak jak wczoraj pompowaliśmy tę historię. Albo mogę nawet pompując tę historię sprawić, że one będą puste i będę się miał, miał luz wobec tego, co widzę. Nie będę mieć żądań wobec tego organizmu. A te żądania związane z oświeceniem, związane z przebudzeniem, to są naprawdę wielce napompowane często. Często to są bardzo, bardzo napompowane rzeczy. Gdzieś się daliśmy złapać na taką, no próbujemy się na haczyk tutaj złapać, że jednak, no ja czuję, że jeszcze nie znalazłem tego, tego oświecenia, ale no może jeszcze coś takiego specjalnego zrobię, to może znajdę. No ale znajdę zawsze coś. Znajdę zawsze coś. Albo umrze coś. A co jest w trakcie tej śmierci nawet? Powiedzmy, tu jest ten bohater i on wiedzie sobie życie. Tak? Patrzymy na życie twoje, powiedzmy, twojego ciała. Więc rodzisz się i sobie żyjesz. Wędrujesz, doświadczasz i tak dalej, i tak dalej. I cały czas patrzysz. Jakaś przestrzeń ogląda cały czas twoje wędrówki. Jakaś przestrzeń pozwala temu ciału na doświadczenie tych wszystkich wędrówek. I w pewnym momencie to ciało się poddaje śmierci. Przestrzeń, z której to oglądasz, nie zniknęła, ale zniknęło to nasze prywatne zafiksowanie. I ono znika codziennie w głębokim śnie. Codziennie w głębokim śnie nasza historia się kończy, noc w noc. Historia bohatera się kończy codziennie. Każdy z was ma co noc ten doświad- to doświadczenie. I nie tylko w nocy, bardzo często w ciągu dnia również macie to doświadczenie. Tylko ono nie ma tam umysłu, żeby stwierdzić, że go nie było.
Natomiast jak będziecie wnikliwi i będziecie jakby zafascynowani tym życiem i zafascynowani świadomością, no to będziecie odkrywać takie momenty śmierci naszego umysłu codziennie albo wiele razy w ciągu dnia. I okaże się, że tak było <laughs> przez wiele lat naszego życia, ale po prostu tego nie zauważaliśmy. Więc ta śmierć to też nie jest coś, co mu się musi w jakiś specjalny sposób wydarzać. Nie musi nic specjalnego, wielkiego następować.
Dziękuję.
Dzięki.
Taki impuls mi przyszedł <laughs> przyjść i opowiedzieć też moje doświadczenie, bo ja byłam bardzo wnikliwym poszukiwaczem. I też chciałam kiedyś zabić ego i takie tam różne <laughs> historie.
<laughs> Ciekawe, kto to chciał zabić. Ja jestem taka ciekawa, kto chciał zabić to ego. Czy świadomość jest mordercą takim?
I tak sobie siedzę tutaj i wczoraj, i dzisiaj i bardzo mnie porusza to wszystko. I uważam, że to jest jakieś szaleństwo po prostu. Szaleństwo, jakaś hipnoza po prostu tego umysłu. <clears throat> Ale pamiętam, jakie to było dla mnie poważne kiedyś i że siedziałam też tutaj tak wiele razy i cały czas szukałam, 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 szukałam. Zwłaszcza, że miałam też jakieś y, takie mocne doświadczenia mistyczne i to mi, to mi sprawiło y, cierpienia na bardzo długo. Czasami się zastanawiam, czy lepiej, bo mam takie poczucie też, jak słucham różnych historii, że dużo osób chce, chce mieć jakieś specjalne doświadczenie mistyczne i jakby postrzega w ten sposób oświecenie. I ja też tak to postrzegałam, zwłaszcza, że gdzieś tam miałam jakieś takie poczucie i później przez chyba dwa lata się do tego cały czas odnosiłam, nie mogłam tego puścić zupełnie i cały czas warunkowałam to, że ja jestem w tym doświadczeniu. A ja jestem po prostu. To było tylko doświadczenie. I pamiętam, że miałam mnóstwo tych wszystkich warunków, że na przykład mogę tylko w twojej obecności na satsangu dostąpić przebudzenia czy czegoś tam. I bardzo duża klarowność kiedyś przyszła mi, kiedy leżałam po prostu wieczorem w łóżku i naprawdę zatrzymało się to wszystko.
I zobaczyłam wtedy, że przez cały czas mojego bycia na satsangu ja słuchałam ciebie poprzez ten konstrukt w ogóle, że ja nie słyszałam naprawdę, co ty mówisz w ogóle, że cały czas słuchałam ciebie tymi wyobrażeniami, moim romantycznym wyobrażeniem o przebudzeniu, jakie ono ma być.
Mm. Mm.
I jak zobaczyłam ten konstrukt, który się <laughs> rozpadł w tamtym momencie, to przyszło bardzo dużo podsumowań. Umysł był niesamowicie rozczarowany tym, że to jest tak zwyczajne, tak proste, że nie ma tej
No dlaczego? Dlaczego? Bo nie ma nic więcej do zrobienia w tym temacie. No to dziwicie się, że umysł się rozczaruje?
nie ma specjalnej rzeczywistości, nie ma specjalnej świadomości. Nikt nas nie uratuje, nikt nas nie wybawi od niczego. Jest tylko to, co jest. I po prostu yy, te poszukiwania, to wszystko to jest jakieś szaleństwo nasze, naprawdę. To jest tylko myśl za myślą, to jest w ogóle... Ja sobie zadawałam też bardzo długo pytanie, kto w to wierzy w ogóle? To jest myśl nadal. Myśl wierzy w myśl. Jedna, jedna za drugą. I tak siebie szukałam długo i bardzo trzeźwiące są teraz też dla mnie takie słowa, które mi wtedy przyszły, że siebie szukam w tym, co jest napisane, siebie szukam w tym, co jest napisane, a sobą jestem. I to wszystko są cały czas tylko znaki, które mi odbijają, żebym mogła w końcu siebie zobaczyć.
Mm.
I bardzo mnie to po prostu porusza dzisiaj, jak tutaj jestem. Bo wiem, ile to cierpienia jest. To szukanie właśnie. I mam takie współczucie po prostu bardzo duże teraz dla siebie i dla nas wszystkich. I to jest, to jest tak proste, że nawet teraz, mimo że już wiem, to cały czas przychodzą mi te podsumowania, że może jednak nie. I to po prostu to się nie kończy, więc ja nie jestem teraz jakby w jakimś specjalnym poczuciu życia czy rzeczywistości, bo nadal cały czas potrzebuję zachowywać bardzo dużą czujność, bo to przebiera się za wszystko.
Czujność, uważność. Tak.
Wszystko, co myślę, <laughs> nie jest tym, czym jestem.
Dokładnie tak to jest. Często przychodzę na satsang, na takie spotkanie jak to. Widzę ludzi, którzy czekają na to, aż im coś dam.
Ja nie mam nic do dodania. Nie mam tego, czego ty nie masz. Nie mam czegoś, czego ty nie masz. Ja tylko wskazuję, próbuję zwrócić naszą przytomność na to, czy jesteśmy. Że w międzyczasie nasz organizm popada przy tych badaniach w różne stany, to jest byprodukt po prostu. Produkt uboczny albo zasłanianie faktów, albo umysł nasz zasłania, po prostu produkuje wszystko, żeby odwrócić uwagę od tej prostej wskazówki. A ja mówię cały czas trzynaście lat to samo. Na każdym satsangu, na każdym. Jest ich ponad tysiąc w internecie i na każdym mówię to samo. I wielu z was słucha tych rzeczy już od wielu lat i też słyszy to samo. I na początku słyszymy, bo musimy to słyszeć umysłem. Po prostu tak się naj, najczęściej dzieje. Większość z nas i tak na początku to słyszy umysłem. I mamy różne fazy rozumienia w ogóle tego, tego, tych prostych rzeczy. Różne fazy, tysiące faz rozumienia tych prostych rzeczy, o których mówię. I w końcu przychodzi taki moment, nie wiem, czy to jest na spotkaniu ze mną, czy to jest jak Kamila ma, mówiła, że leżąc w łóżku, czy to jest gdziekolwiek indziej, kiedy nagle zaczyna docierać do ciebie prostota tego przekazu. Totalna prostota, nie ma nic prostszego pod słońcem. I jest wtedy często też rozczarowanie i w ogóle szok, rozczarowanie. Ludzie przychodzą w złości mówiąc, czemu mi tego nie powiedziałaś? Czemu mi tego nic ja nie powiedziałaś, że jestem świadomością? Mówię to tysiące, miliony razy. Ale kiedy nasza świadomość to naprawdę załapie i przestanie łapać się stanów, to ja nie wiem, ja nie, nie mam na to wpływu. Mój organizm, nawet jakby bardzo chciał wam wszystkim w tym temacie pomóc i was oświecić siłą moich rąk, to nie zdołam. Nie zdołam tego zrobić. Chociaż mój organizm jest taki czasem uroczy, żeby chciał spróbować. Chciałby pomóc. Ale ja tylko pokazuję. I przychodzi moment, że rzeczywiście załapujemy. I to jest szok. To jest szok, że szukaliśmy tego wszędzie i non-stop, uciekając od tego, gdzie już jesteśmy.
Wtedy często przychodzi też niesamowita wdzięczność, niesamowita. Tak jakby, to tak jakby zdjąć z ciebie cały ciężar, wszystko. Ja, ja czułam to w taki sposób, jakby ktoś ze mnie zdjął całą grawitację. Jakbym już nie znała w ogóle grawitacji, jakbym nie znała już ciężaru, jakby ktoś mi zabrał totalnie wszystko. Uwalniając mnie do prostoty tego momentu. I też znam impuls szukania. I nie uwierzyłabym, że może to się wyłączyć. Że ten impuls szukania, poprawiania, dążenia, że on może się wyłączyć. Nie uwierzyłabym. A się wyłączył. Wyłączył się zupełnie trzynaście lat temu i się nie, nie włączył z powrotem. I czy to znaczy, że ja, nie wiem, nie funkcjonuję, nie funkcjonuję zwyczajnie? Funkcjonuję, funkcjonuję zwyczajnie tak jak wszyscy, bez tego impulsu szukania siebie i szukania szczęścia na zewnątrz. Więc y, też zdaję sobie sprawę z tego, że, że naprawdę no, dociera to często do nas stopniowo, a nie tak nagle. U każdego pewnie inaczej. Ale wcześniej czy później zaskoczy w każdym z was, jeśli będziecie wnikliwie po prostu patrzeć. Ale nie jest to, nie robi się tego siłą, bo tego siłą zrobić nie można, a nikt tego wam nie może dać. Nie da, nie można dać czegoś, czym już jesteś.
I właśnie nawet tutaj się umysł później bardzo, znaczy umysł, to są po prostu myśli, bo nie ma umysłu jakby <laughs> jako takiego, ale właśnie to jest ta kolejna jakby pułapka taka, że przebiera się cały czas, jakby te myśli przychodzą znowu.
Tak, umysł przebiera się za policjanta, żeby złapać złodzieja, którym sam jest. Umysł przebiera się za policjanta, żeby złapać złodzieja, którym sam jest. Więc wydaje mu się, że on tutaj coś zrobi z, tą, z tym oświeceniem. Na przykład. Albo z tymi myślami, że się ich pozbędzie siłą. I nie ma większej swobody, przynajmniej ja w swoim życiu nie doświadczyłam nigdy większej swobody, jak to, że nie muszę szukać. Nie, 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 nic nie przyniosło mi więcej, yy, nie wiem jak to nazwać. Nic w moim życiu nie było bardziej wartościowe jak to.
Nic. A miałam wiele pięknych, wartościowych momentów w swoim życiu, wiele pięknych doświadczeń i te mistyczne również mnie zalewały. Ale to w ogóle dzisiaj to widzę, to mnie męczy w ogóle. Dajcie mi spokój z tymi doświadczeniami mistycznymi. Co to jest? Czym to się różni od czegokolwiek? Natomiast swoboda tego, że nie muszę szukać, mogę po prostu sobie zostać w tym momencie. Swoboda tego, że ja, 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 ja nic nie muszę w ogóle. No, nie, nie porównam tego z żadną zdobyczą, żadnym osiągnięciem, które, które przejawiały się w życiu. I to nie jest tylko moje doświadczenie, bo przez tych ostatnich dziesięć lat spotkałam się z setkami, tysiącami ludzi i, i wszyscy oni potwierdzają to tak samo. Więc jeśli chcesz, jeśli w jakiś sposób interesuje cię to i chcesz w ten sposób sprawdzić, zobaczyć, to wcześniej czy później będzie twoim doświadczeniem po prostu. Nie ma innej opcji. Nie ma innej możliwości. Jeśli zechcesz, proście, będzie wam dane. Jeśli zechcesz tej swobody, jeśli zechcesz zobaczyć, jak jest, odkryć prawdę o tym, kim jesteś, no to nie ma opcji, żeby to się nie wydarzyło w twoim życiu. Czasem trzeba cierpliwości. Ja nie wiem, dlaczego u niektórych to zajmie czterdzieści lat, u innych zajmie to pięć, u innego rok albo tydzień. Nie da się tego ani przyspieszyć, ani wymusić. Ale gdybym była, nie wiem, no ja bym myślę, myślała o tym w totalnie praktyczny i użyteczny sposób. Że po prostu nie chciałabym już tak cierpieć, nie chciałabym już szukać. Szczerze. Nie chciałabym cierpieć ani szukać. Więc poświęciłabym, myślę, temu tematowi trochę uwagi, bo ja akurat miałam szczęście, bo w moim życiu to bardzo szybko przyszło i bardzo tak, na, tak raptownie i natychmiast. Ale gdyby nawet miało nie przychodzić tak szybko, i tak kierowałabym tam uwagę. Na koniec tylko jeszcze kilka słów ode mnie przed zakończeniem spotkania. Może kilka z tych zdań zostanie z wami na czas, może do następnego spotkania, albo może po prostu na, na, na życie. Niech nam, niech nam nie wystarczą same słowa w tym temacie.
Niech nam nie wystarczy zrozumienie, jak, jak jest. Słowem. Połączenie tych kropek intelektem. Niech te słowa będą tylko zaproszeniem do, do chęci wewnętrznej i sprawdzania. Teraz mieliśmy ostatnio odosobnienie na Mazurach i, i mówiliśmy na koniec o tym, że tak naprawdę fajną praktyką byłoby się zakochać w tej praktyce. Zakochać się w takim podejściu, w takim um, zaciekawieniu, w takiej przytomności, fascynacji tym, co to mnie dzisiaj spotka, jak będę patrzeć, skąd widzę. I patrzenie, jak reaguje nasz organizm, ale jednocześnie sprawdzanie, skąd on reaguje, czym jestem w istocie. Nie teoretycznie, ale naprawdę uczestniczyć w każdym momencie w ten sposób. Nie od czasu do czasu, ale stale. Dosłownie budzić się rano i powiedzieć, okej, no dobra, będę ciekawa, będę przytomna. W ciekawości, przytomności. Jeśli będziecie mieć tego typu podejście, a nie podejście oczekiwań, żeby mi świat dał, żeby życie się jakoś ułożyło, tylko podejście ciekawości, sprawdzania od samego rana do wieczora, to zobaczycie, jak szybko poskładają wam się tu rzeczy w całość. I też taka przytomność, że ja już nie chcę w taki stary, automatyczny sposób, już się tym zmęczyłam, nie dziękuję, popróbuję trochę inaczej. Tę ciekawość może sobie włączę od rana. Niebierność, a ciekawość, uczestniczenie. Tak samo można być w satsangu, można być blisko satsangu cały czas i w ogóle nie słyszeć ani jednego słowa, które ja wypowiadam, bo się jest biernym odbiorcą tego, zewnętrznym. To działa, kiedy ty to sprawdzasz. I zobaczycie, że to, co to dodatkowo daje, to daje dodatkowo tyle, że każdy moment waszego życia jest ciekawy. Zaciekawiacie się reakcjami, zaciekawiacie się tym, co się wydarza. Więc macie poczucie uczestniczenia w, życie, a, w życiu, a nie przeżywania go obok. Więc tego wam życzę, kochani. Bardzo dziękuję. Dziękuję.